Ostatnio ograłem dość sporą ilość gier, kilka tytułów w ramach oferty PS Plusa czy dwugodzinnego triala, który także oferuje najwyższy pakiet usługi Sony. Zacznijmy od gry z wrześniowej oferty Essential. Restart marki Saints Row niestety nie wyszedł twórcom i jak dobrze pamiętam, studio musiało zamknąć się po klapie sprzedażowej gry. I niestety grając krótką chwilę stwierdziłem, że nadal to nie jest seria dla mnie. Żadna część mi nie podpasowała i ostatnia także nie zmieniła tego. Dość słaba grafika i absurdalne akcje. Wymienię tylko jedną, ale jest tego o wiele więcej. Poligon szkoleniowy jakichś jednostek specjalnych, gdzie jeden z żołnierzy został zmiażdżony przez ogromny pneumatyczny walec. To dla mnie za dużo. Absurdalność tej akcji aż trzepnęła mnie w ryj. Gra zaczyna się od ogromnego spoilera fabularnego i na samym początku wiemy już, że główny bohater, w którego się wcielimy, nie przeżyje. Później mamy przerzucenie akcji o kilka miesięcy wstecz i od razu jesteśmy wrzuceni w jakiś wir wydarzeń, które wprowadzają jak dla mnie chaos fabularny i mnóstwo akcji i strzelania, czyli norma dla tej serii. Niestety jakoś mi to nie siadło. Zagram jeszcze chwilę, aby dać temu tytułowi szansę, ale nie sądzę, aby to zmieniło mojego zdania na temat tej produkcji. I teraz coś lżejszego, LEGO 2K Drive. Otwarty świat, klocki Lego i wyścigi. W grze nie tylko będziemy się ścigać, ale także znajdziemy w niej szereg przeróżnych minigierek i wyzwań. Będziemy przepychać autem wielkie piłki golfowe do dołków, czy rozjeżdżać ogromne grzyby. W grze będziemy mogli zbudować własny pojazd, czy odblokować przygotowane przez twórców. W tytule tym będziemy nie tylko ścigać się autami, ale także quadem czy motorówką i to nawet w obrębie jednego wyścigu. I mechanika ta przypomina mi tytuł Ubisoftu The Crew i wjeżdżając na wyboisty teren, nasz pojazd zmieni się w quada, a jeśli wjedziemy do akwenu wodnego, to w motorówkę, a po drogach asfaltowych będziemy się ścigać autem. Tytuł skierowany jest raczej dla dzieci, taki stary kuń jak ja nie ma czego tu szukać w tej produkcji. Dla dziecka lubiącego klocki Lego i wyścigi tytuł może być ciekawy. Fort Solis. Tytuł ten nazwałem takim polskim Dead Space'em, ale nastawionym na fabułę. Za produkcję tę odpowiada polskie studio, a wydał ją jakiś zachodni wydawca. Zacznę od minusów gry. Optymalizacja nie jest najlepsza i nawet w trybie wydajności są odczuwalne spadki animacji. Postać to taki czołg i dawno nie grałem w grę, gdzie responsywność sterowanej postaci jest jak koparka sterowana przez pijanego operatora, a jej ruchy są powolne jak ślimaka robiącego sobie spacer po parku. Możemy zapomnieć o biegu, po prostu tutaj go nie ma. I na początku mi to dość mocno przeszkadzało, ale później ten niespieszne tempo eksploracji buduje naprawdę całkiem niezły klimat. Jak jesteśmy przy klimacie, to twórcy świetnie go budują. Opuszczona stacja kosmiczna i przeogarniające poczucie, że coś tu mocno nie gra. Dialogi między dwójką bohaterów przez radio potęguje jeszcze bardziej mroczny klimat i są świetnie napisane i często zabarwione humorem. Wszak podobno stresujące sytuacje najlepiej pokonać śmiechem. I to chyba na tyle o tym tytule, bo ogrywałem go w dwugodzinnym trialu, a powolna eksploracja nie pozwoliła mi na więcej.
Atomic Heart i o tym tytule dość krótko, bo mogą posypać się łapy w dół przy tym materiale wideo. Choć uważam, że należy rozgraniczać kulturę i twórczość od polityki i pewnych tragicznych wydarzeń, ale nieważne. Przejdźmy do sedna. Za produkcję tą odpowiedzialne jest rosyjskie studio i jest to taki sowiecki BioShock i to naprawdę bardzo dobry. Grało mi się bardzo przyjemnie. Głównemu bohaterowi i towarzyszącej mu sztucznej inteligencji nie zamyka się jadaczka i co rusz komentują sytuację i to dość zabawnie. A polski dubbing, bo takowy się znalazł, w tej produkcji stoi na wysokim poziomie.